Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W miniony piątek obchodziliśmy uroczystość ku czci świętego Stanisława, biskupa, męczennika. Biskup krakowski, zamordowany przez króla Bolesława Śmiałego, stał się patronem Polski, czyli Kościół wskazuje na świętego Stanisława jako na kogoś ważnego dla naszego narodu. Z jakiego powodu? Oczywiście nie dlatego, że się przeciwstawił władcy, królowi, ale ze względu na to, dlaczego to uczynił. Gdy patrzymy na historię konfliktu między królem Bolesławem a świętym Stanisławem, to no tak do końca wszystkiego nie rozumiemy, ponieważ źródła historyczne są dosyć skąpe, ale wiemy na pewno, że Święty Stanisław sprzeciwił się królowi ze względu na jego pychę. Król w pysze swojej uważał, że ponad nim, ponad jego decyzjami już nikogo nie ma. Że to, co on postanowi, jest najważniejsze, ważniejsze nawet od prawa Bożego. A prawo Boże mówi o tym, by szanować drugiego człowieka, by jeśli nawet drugi człowiek popełni przestępstwo, to go osądzić, żeby człowiek miał prawo się bronić. A król niestety nad tym wszystkim przechodził do porządku dziennego i w gniewie karał za rzeczywiste bądź domniemane przestępstwa swoich rycerzy, tudzież ich bliskich. Święty Stanisław się temu przeciwstawił, napominał króla, wskazywał na to, że jest nad nim jeszcze prawo Boże, że decyzje królewskie są oczywiście ważne i trzeba być królowi jako władcy świeckiemu, trzeba być posłusznym, ale to wcale nie oznacza, że prawo stanowione przez króla jest prawem absolutnym. Nie. Prawem absolutnym jest prawo Boże. I to jemu wszyscy, także król, powinni się podporządkować. Jeśli król uważa, że nie musi się kierować prawem Bożym, że może je no, w imię jakichś tam własnych pomysłów na sposób sprawowania rządów w państwie, może to prawo, prawo Boże lekceważyć, no to znaczy, że taki władca jest złym władcą. I stąd biskup Stanisław najpierw króla napominał, a gdy nie było poprawy w jego postępowaniu, ekskomunikował go. I to doprowadziło do męczeńskiej śmierci biskupa krakowskiego, jak wiemy, w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku w kościele świętego Michała na Skałce w Krakowie, gdy biskup sprawował mszę świętą, został zamordowany na rozkaz króla Bolesława, a niektórzy mówią, na przykład błogosławiony Wincenty Kadłubek, że król osobiście, własną ręką króla zamordował. Jaki to ma związek z dzisiejszą Ewangelią Świętą? Bo przypominam to wydarzenie z naszej historii ze względu na słowo dzisiejsze, które usłyszeliśmy, słowo wypowiedziane do nas przez Chrystusa Pana, Zwłaszcza chciałbym zwrócić uwagę na to słynne zdanie Pana Jezusa, który wskazując na siebie powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Tak, Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Co to znaczy, że jest drogą? To znaczy, że Pan Jezus zachęca nas, byśmy postępowali, tak jak się drogą idzie, tak, postępuje krok za kroką, krok za krokiem, tak byśmy postępowali, naśladując Go. Tak mamy iść śladami Jezusa, drogą, którą Pan Jezus wyznacza, w kierunku, którym Pan Jezus idzie. A Pan Jezus w jakim kierunku idzie? Idzie ku doskonałości, idzie ku niebu. My też mamy dążyć do doskonałości, mamy dążyć do nieba. Kiedy dążymy do doskonałości, dążymy do nieba, jeśli kierujemy się Jego Ewangelią, wskazaniami Jego Ewangelii. To jest nasza droga, tak? Taka jest nasza życiowa droga. Kierować się wskazaniami Ewangelii Chrystusa, byśmy dotarli do nieba, czyli byśmy osiągnęli życie wieczne. Pan Jezus jest życiem. Powiedział tak o sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. No właśnie, Jezus jest życiem, życiem wiecznym. Jeśli postępujemy w zgodzie z Jego Ewangelią, idziemy drogą, którą, która ta Ewangelia jest, którą ta Ewangelia wytycza, to osiągamy życie wieczne, osiągamy, osiągamy niebo. Pytanie jest takie, czy to jest prawda? Czy rzeczywiście jedyną drogą do nieba jest postępowanie tak jak Pan Jezus, tak, naśladowanie Pana Jezusa, postępowanie drogą wytyczoną przez zasady ewangeliczne. Czy to jest prawda? I czy w ogóle Ewangelia Chrystusowa jest prawdą? To jest kluczowe tutaj pytanie, pytanie o prawdę. Wracamy do konfliktu między królem Bolesławem Śmiałym a biskupem Stanisławem, świętym naszym patronem. Otóż król Bolesław Śmiały tak naprawdę zanegował prawdę Ewangelii. Uznał, że prawdą jedyną, którą ludzie powinni się kierować, jest jego wola. Jakakolwiek by ona nie była. To jest prawda, którą ludzie winni się w życiu kierować. Jeśli ktoś jego woli się nie podporządkuje, to będzie ukarany.
Drogą, którą ludzie mają iść, jest drogą wytyczaną przez króla, nie przez Ewangelię. A życie, życie wieczne, kto by się tam przejmował życiem wiecznym? Zadbaj tylko o swoje życie doczesne, o bezpieczeństwo tego życia, a to twoje życie będzie bezpieczne, jeśli będziesz posłuszny królowi, jego woli. To jest prawda, którą głosił swoją postawą, niekoniecznie słowami, ale swoją postawą. To jest prawda, którą głosił król Bolesław Śmiały. Biskup Stanisław przeciwstawił się właśnie temu. Przeciwstawił się temu dążeniu królewskiemu, by no, jedynym prawem w państwie polskim ówczesnym była królewska wola. Obowiązkiem biskupa było wskazywać wszystkim wiernym, w tym także królowi, że prawdą, którą trzeba się kierować, jest Ewangelia. Że drogą, którą należy iść, jest droga wyznaczona przez Chrystusa Pana. Naszą drogą, naszym sposobem życia w tym świecie jest naśladowanie Jezusa Chrystusa. I jeśli to czynimy, osiągniemy życie wieczne. Bywa, że osiągniemy to życie wieczne kosztem życia doczesnego. Życie doczesne jest ważne, życie doczesne jest wielką wartością, trzeba o nie dbać, trzeba je chronić, ale nie można chronić życia doczesnego kosztem życia wiecznego. I właśnie dlatego biskup Stanisław zrobił to, co zrobił. Dla życia wiecznego swojego i swojej owczarni, jak to zwykliśmy mówić, zaryzykował swoje życie doczesne, by osiągnąć życie wieczne. I dlatego został męczennikiem. Moi drodzy, to jest wielka pokusa dla władców świeckich, królów, prezydentów, premierów, wszystko jedno, jak ich nazwiemy, by oni uznali, że to, co postanawiają, to, co stanowią jako prawo, by to było jedyne prawo dla ludzi, którymi rządzą. Coś takiego jest bardzo niebezpieczne, bo nie każde prawo jest dobre, nie każde prawo jest właściwe, nie każde prawo prowadzi nas do życia wiecznego. I dlatego dobrze jest, jeśli władca świecki w pokorze uzna nad sobą prawo ewangeliczne, prawo Boże. Jeśli ktoś, kto rządzi jakimś państwem, jakąś społecznością, uznaje nad sobą Pana Boga, to ktoś taki jest dobrym władcą.
Dobry władca to ktoś, kto uczy ludzi szacunku do prawa Bożego. I tego się domagał biskup Stanisław od króla Bolesława Śmiałego. Niestety król Bolesław temu wezwaniu biskupa oparł się, odrzucił to wezwanie i w gniewie biskupa zamordował. Z jednej strony jest to historia smutna, no bo opisująca tragedię. Tak? Jest człowiek, który odebrał życie drugiemu człowiekowi, odebrał w gniewie. A z drugiej strony jest to historia bardzo pouczająca, a przez to też radosna, bo przecież historia konfliktu świętego Stanisława i króla Bolesława Śmiałego uczy nas, co to znaczy. Co to znaczy, gdy Pan Jezus mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Wyciągnijmy z tej nauki wnioski i starajmy się w życiu postępować tak, jak nas uczy Pan Jezus, a za Panem Jezusem święty Stanisław, biskup. Amen. Drodzy parafianie, kilka ogłoszeń. Właściwie nic nowego się nie pojawiło, o czym warto by powiedzieć. Ksiądz arcybiskup ogłosił nowy dekret na czas epidemii koronawirusa, w którym to dekrecie no, też stwierdza, że właściwie jest tak jak do tej pory, że niewiele się zmienia a propos także obostrzeń związanych z naszym, z naszym udziałem w mszach świętych niedzielnych czy świątecznych. Warto z tym dekretem się zapoznać. On jest opublikowany na naszej stronie internetowej. Ja tylko przypomnę tutaj pewne, pewne sprawy, o których w tym dekrecie ksiądz arcybiskup mówi, powtarzając zresztą treści z poprzednich swoich dekretów. Obowiązuje nas zachowanie limitu obecności wiernych w kościele, jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych, czyli w naszym przypadku w kościele parafialnym jednocześnie może przebywać poza obsługą liturgiczną trzydzieści osób, a w kościele pomocników piętnaście osób. Ja tutaj zwracam uwagę na to, o czym mówiłem już tydzień temu, że chcąc umożliwić jak największej liczbie parafian udział w niedzielnej Eucharystii, msze święte sobotnie, ta msza święta sobotnia jest już mszą świętą z niedzieli, msze święte sobotnie do odwołania będą odprawiane w kościele parafialnym. Nie w kościele pomocników, ale właśnie w kościele parafialnym. W kościele pomocników Eucharystia będzie sprawowana tylko, tylko w piątki.
O czym mówi jeszcze dekret księdza arcybiskupa? Jest tam wzmianka o uroczystości Bożego Ciała. Jeszcze troszkę czasu jest do tej uroczystości, bo ponad, ponad miesiąc. Ale ksiądz arcybiskup już wskazuje na to, że no, jeśli te obostrzenia się utrzymają, to tradycyjnej procesji Bożego Ciała ulicami wiosek czy miast po prostu nie będzie. Zaleca skromną procesję dookoła kościoła. No jeśli się sytuacja nie zmieni, nie zmieni, no to w taki sposób uroczystość Bożego Ciała będziemy, będziemy przeżywać, ale to nie ma co wyprzedzać wypadków, może, może sytuacja jeszcze się zmieni. Przypominam, że trwa miesiąc maj, nabożeństwa majowe w dni powszednie i niedzielę po każdej mszy świętej. Zachęcam, by także w domu odmawiać czy śpiewać litanię loretańską do Matki Bożej. Środa najbliższa to wspomnienie Najświętszej Marii Panny z Fatimy, kolejna rocznica objawień fatimskich. W związku z tym w środę po mszy świętej, poza tradycyjną w naszej parafii nowenną do Matki Bożej Ludomskiej, odmówimy także różaniec fatimski. Nie będzie procesji fatimskiej, ale różaniec fatimski oczywiście odmówimy. Różaniec fatimski to znaczy różaniec odmawiany w duchu pokutnym, tak? Bo Matka Boża wzywa nas do pokuty za grzechy swoje i grzechy innych ludzi i temu służy pokucie właśnie tenże, tenże różaniec. W czwartek. Czwartek to ważny dzień. W naszym kościele w czwartek msza święta będzie odprawiona rano o godzinie ósmej i kto może, zachęcam do udziału w tej Eucharystii. Nie będzie mszy świętej wieczorem w czwartek. Natomiast ten dzień jest ważny z tego powodu, że Ojciec Święty Franciszek zachęca wszystkich katolików, by dzień czternastego maja, czyli właśnie czwartek, był dla nas wszystkich dniem modlitwy, postu i dzieł miłosierdzia w intencji powstrzymania epidemii koronawirusa. Co to oznacza? No, chodzi tutaj o to, w jaki sposób ten dzień przeżyjemy. Papież zachęca nas do, do, do postu, czyli no, w naszym przypadku może to być wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Zachęca nas do takiej szczególniejszej modlitwy, bardziej starannej i, i może żeby tej modlitwy było więcej. No i mówi też o dobrych uczynkach. I to wszystko mamy ofiarować w intencji powstrzymania epidemii koronawirusa. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie ma tu obowiązku, tak, by, by to czynić. Papież nas zachęca do tego, nie nakłada na nas obowiązku, na przykład postu, ale zachęca, byśmy tego dnia pościli. No i ja też zachęcam, by iść za tym wezwaniem Ojca Świętego i by ten dzień w duchu pokuty, poszcząc, modląc się, spełniając dobre uczynki, przeżyć i to wszystko ofiarować z prośbą o oddalenie od nas groźby epidemii. Przypominam, że my ciągle w tej intencji modlimy się codziennie w łączności z księdzem arcybiskupem o dwudziestej trzydzieści, odmawiając różaniec, proboszcz w kościele, wierni w swoich domach. Też w intencji wygaśnięcia epidemii śpiewamy po każdej mszy świętej suplikacje oraz adorujemy Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W naszej parafii w niedzielę adoracja między mszami świętymi, a w dni powszednie od godziny siedemnastej piętnaście. Cały czas zachęcam, by skorzystać z sakramentu pokuty. Moi drodzy, to bardzo ważna sprawa, nie zwlekajcie. Można przyjść do kościoła codziennie od siedemnastej piętnaście do mszy świętej. Czekam na chętnych, którzy chcą skorzystać z sakramentu, a w niedzielę przed Eucharystią o ósmej trzydzieści oraz między mszami świętymi. Bardzo was proszę, zatroszczcie się o wasze dusze. Ja wiem, że, że jakichś tam wielkich grzechów pewnie nie popełniacie, ale to jest czas wielkanocny. Trzeba pomyśleć o spowiedzi świętej, o komunii świętej. Oczywiście ci, którzy jakoś w dni powszednie czy, czy w niedzielę we mszy świętej uczestniczą, do Komunii Świętej przystępują, ale myślę, że jest bardzo wielu parafian, którzy jeszcze tego nie uczynili, dlatego gorąco zachęcam, mocno apeluję, byście o tym, byście o tym pomyśleli. Biuro parafialne w tym tygodniu czynne we wtorek i środę po mszy świętej. Cały czas zachęcam, by być na bieżąco z treściami, które są umieszczane na kanałach YouTube czy na naszej stronie internetowej. Bądźmy w łączności, bo póki co no, w taki normalny sposób skontaktować się nie możemy. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za wszelką pomoc, za okazane wsparcie.
za modlitwę w mojej intencji. To jest bardzo wielka rzecz i, i, i ciągle o tę modlitwę proszę, bo jest ona waszemu proboszczowi bardzo, bardzo potrzebna. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się w zdrowiu i obyśmy się jak najrychlej mogli zobaczyć. Szczęść Boże.